Rafał Gikiewicz znany jest z niewyparzonego języka, ale ostatnio zachwyca także formą bramkarską, dzięki której miał oferty z Girondins Bordeaux, Glasgow Rangers, Olympiakosu Pireus czy Fenerbahce Stambuł. Ostatecznie postanowił zostać w Niemczech, a nam opowiedział o zwariowanym świecie według Gikiego. Jeżeli Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Skąd się wzięły pomysły na te twoje filmiki, które wrzucałeś na Twittera w trakcie epidemii koronawirusa? Bo byłeś y, kierowcą Formuły jeden, pchałeś kulą, właściwie rolką papieru toaletowego, y, byłeś lekkoatletą.
No umówmy się, piłkarz czy zawodowy sportowiec nie jest przyzwyczajony do siedzenia w domu dwadzieścia cztery godziny na dobę. E, wykorzystywałem garderobę żony, pomysły swoje, jak i żony. To mi pomogło trochę, wiesz, z dziećmi się pobawić, dużo uśmiechu było w domu, wiesz, jak montowaliśmy to wszystko, muzykę podkładaliśmy, bo to trochę, wiesz, na, na paru metrach kwadratowych nie jest łatwo też coś wymyślić, żeby to się nie powtarzało.
Miałeś jakąś taką listę dyscyplin, które chcesz zrobić i, i zostały jakieś niezrealizowane?
Wiesz co, chciałem zjechać na takich dwóch deskach ze schodów, bo mam dwupiętrowy dom, ale za bardzo niebezpieczne by to było, więc to musiałem wykreślić. Musiałbym się na ścianie zatrzymać, a mieszkanie trzeba oddać w dobrym stanie, więc ciężko, ciężko to było ogarnąć.
Ty jak myślisz o sobie, to myślisz sobie, że jesteś trochę takim oszołomem?
Na pewno pozytywnym, tak, w pozytywnym słowa znaczeniu, to, to, to na pewno.
Zastanawiam się, jak dużo trzeba mieć właśnie takiego pozytywnego luzu, żeby no jednak w tym stroju Borata paradować na Twitterze, gdzie ileś tam set tysięcy ludzi cię może zobaczyć.
To no na Twitterze czterysta tysięcy wyświetleń miałem tego filmiku, więc poszedł w świat, ale ja to się nie, całe życie się nigdy nie zastanawiałem, co ktoś o mnie pomyśli. Robię to, co lubię i uważam za stosowne, tak samo często mówię to, co myślę, nie gryzę się w język. No jakby, żeby to nie zabrzmiało źle, no nie obchodziło mnie, jak to ktoś odbierze, no chodziło o to, żeby dać ludziom uśmiech w tych ciężkich czasach. Nie wiem, no nie dostałem ani jednego, nie wiem, jakiegoś złego czy negatywnego komentarzu, wręcz przeci-, przeciwnie, wszyscy bardziej to nawet chłopacy w szatni mówili, że kurde, trzeba mieć dystans i umieć się śmiać z siebie, ale myślę, że to jest podstawa, umieć się śmiać i mieć dystans do samego siebie.
Pamiętam, jak wyjeżdżałeś ze Śląska w Wrocław do, do Niemiec, to raczej miałeś taką łatkę błazna, a do tego jeszcze abstynenta, no to już w ogóle abstynent to najczęściej konfident, bo jak nie pijesz, to donosisz, a okazuje się, że przenosisz się tak naprawdę trochę na zachód i te wszystkie rzeczy, które tutaj były minusami, okazują się tam plusami.
Więc to zacznę od abstynenta. No napiłem się dwa piwa teraz po wygranym meczu z Paderborn.
Jak?
To wszyscy byli w szoku, ale właśnie mówię, że czekałem na taki moment. No to smakowało jak mistrzostwo Niemiec dla Unionu Berlin.
I te piwo, którego nienawidzę, jakoś tam przełknąłem po, po takim sukcesie, jaki zrobiliśmy.
A przerwę ci, to było pierwsze piwo od ilu lat?
Wiesz co, no pierwsze piwo od, nie wiem, no dziesięciu jedenastu lat. No bo nie mówimy o tam jakimś radlerze jabłkowym, nie, który ma tam zero przecinek trzy procent, no. Więc takie prawdziwe piwo to było takie, no właśnie takie, na które czekałem i tyle lat żyję na świecie. Ale w Polsce opinia o mnie była taka, że dużo osób w ogóle nie wiedziało, kim ja jestem, a oceniało mnie na podstawie, tak jak mówisz, konfliktu z Mrazem, który to był konflikt mojego brata, nie mój. Ja się tylko za niego wstawiłem. A to, że w Polsce ma swoje zdanie, jesteś uśmiechnięty, nawet po przegranym meczu, to było źle, tak jak mówisz, czy błazen, czy taki, nie wiem, no gość, który nie, nie chodzi po ziemi twardo. To jest paradoks, że tutaj jak jesteś uśmiechnięty, wygadany, ma swoje zdanie i potrafisz tym innym zdaniem zmotywować innych, to tu jest do, lepiej to odbierane niż w Polsce, więc myślę, że dobrze trafiłem i spadłem tu na cztery łapy.
Zainteresowała mnie ta historia y, y, poznania twojej żony.
No dokładnie, my mieliśmy już w Jagiellonii przerwę świąteczną, kolega mówi, że fajną brunetkę spotkał na imprezie, ja nie imprezowałem, jak i teraz też nie imprezuję. Podesłał mi namiary na naszej klasie, bo wtedy nasza klasa była, wiesz, topowa. Napisałem do niej, no to ona mówi, kurde, co ty, co ty gówniarzu chcesz, ona dwa lata starsza ode mnie. Ja mówię, że możemy się napić kawy, nie? No bo nie napiszę, że przyjadę na sok, bo jak to mało, mało to poważnie zabrzmi, bo ja kawy nie pijam. No ale przyjechałem na tą kawę, mówię, że potrzebuję dwóch, trzech godzin. Ona mówi, nie no, zapraszasz mnie na kawę i wiesz, potrzebujesz dwóch, trzech godzin. Ja mówię, słuchaj, no ja muszę z Olsztyna przyjechać na tą kawę. Więc przyjechałem Olsztyn, Białystok, drogę, wiesz, przez, wiesz jak przez Myszyniec się tam jedzie zakrętami.
<laughs>
Więc przyjechałem, napiliśmy się tej kawy, wróciłem. W styczniu poleciliśmy na obóz do Turcji. I będąc w Turcji rozmawialiśmy cały czas przez Skype'a i postanowiłem, że słuchaj, tu są i tu są klucze, zrób przeprowadzkę, się wprowadzam do ciebie po paru dniach. No i po trzech miesiącach się zaręczyliśmy i do dzisiaj jesteśmy, wiesz, razem dwanaście lat.
Te twoje pozytywne takie zakręcenie chyba w genach przeszło na twojego syna Piotra, bo czytałem u Izy Koprowiak, że prowadził e, agitację napiętą w jednym z niemieckich przedszkoli, aż trener musiał interweniować.
No tak, tak, wiesz co, no on jest taki jak ja, no mówi to, co myśli, to, co usłyszy, więc nie wiedzieliśmy, bo byliśmy nowi we Freiburgu, że syn trenera chodzi do tego samego przedszkola i mówi, kurde, no ten Szwolo trochę mógłby lepiej bronić, tak łagodnie mówiąc, bo jakby mój tata stał, to Freiburg miałby więcej punktów, nie? I tam dwa dni potem wzywa mnie trener, mówi, kurde, Giki, tam powiedz dla Piotrka, że tam mój syn chodzi, Carlos. E, I tam mówi, przyszedł do domu i mi mówi, kurde, że tam jakiś nowy chłopak, Piotrek Gikiewicz, opowiada, że Szwolo słabo gra, że ojciec jego by lepiej bronił, nie?
Te twoje takie wygadanie, wyszczekanie, pewność siebie, kiedy pierwszy raz y, przysporzyła ci problemów?
To w Jagiellonii, wiesz, zesłanie do rezerw to była taka pierwsza sytuacja, która jakby w tej takiej mojej profesjonalnej przygodzie z piłką zaważyła, jakby czy tam, nie wiem, wpłynęła negatywnie trochę na obrót spraw. Jedynie czego żałuję, to jak patrzę teraz na statystyki różnych zawodników, wiesz, jak ja to mówię, no-name'ów w Ekstraklasie, to oni mają pięć razy więcej meczów ode mnie, no i to, to jest jedyna rzecz, która mnie trochę boli, że tych meczów w, w Ekstraklasie mam bardzo mało, bo tutaj w Niemczech mam ponad sto czterdzieści, a wiesz, a w Polsce nie wiem, czy mam trzydzieści czy trzydzieści pięć nawet, no. Ani ta sytuacja w Jagiellonii, ani sytuacja w Śląsku, ani nie wpłynęła na moją pewność siebie, ani nie wpłynęła na to, że nie wiem, jakoś miałem depresję, ani nie wpłynęła na to, że przestałem kochać piłkę nożną. Po pierwsze na treningu, gdzie Patryk Mraz był w tym swoim stanie, jakim był, nie byłem, byłem w szatni, bo to było po meczu z Wisłą Kraków w Krakowie, wygranym, e, więc nie byłem, stanąłem za brata, bo wiesz, to jest moja krew i zawsze stanę. E, a druga sprawa, wiesz, tam niepodawane ręce, to chyba tam tylko Krzysiek Żukowski nie podawał, z tego co pamiętam, nie wiem, Tadek Socha, e, więc to tak tam nie, to nie było tak, jak ktoś, nie wiem, sprzedał do mediów, że się przebierasz w innej szatni, czy tam, nie wiem, jesteś wygnany z zespołu, to bójdy są. Nie mogę tego nazwać ciężką sytuacją, czy w życiu piłkarskim, czy w swoim życiu prywatnym, bo wiem, że mój brat miał rację, wiem, że w profesjonalnym klubie, dobrze zarządzanym na zachodzie, taka sytuacja nie ma prawa w ogóle się wydarzyć, więc ja się z tego śmieję, jak ja bym to powiedział tutaj dziennikarzom czy chłopakom w szatni jutro na treningu, że taka sytuacja miała miejsce, to oni by się zastanawiali, to co, twój brat ma problem z tego powodu, wiesz, no pukaliby się w czoło i no nie ma możliwości, żeby to się w ogóle tu wydarzyło, czy sprzątaczka, czy nie wiem, greenkeeper, czy ktokolwiek, żeby przyszedł w takim stanie na trening.
We Wrocławiu wtedy w szatni stanąłeś za bratem, natomiast tak jak się rozmawia z ludźmi ze środowiska piłkarskiego, to często gdzieś pojawia się ta opinia, że te wasze relacje nie są już tak dobre jak kiedyś.
Ja to ogólnie krótko skomentuję, że wiesz, no brudów rodzinnych i ogólnie z takich spraw nie pierze się w mediach, więc będę mądrzejszy od swojej drugiej połówki, czyli od bliźniaka i no nie bardzo chcę po prostu to komentować, bo e, wszyscy ludzie mają problemy, na pewno ty też masz swoje problemy, wiesz, e, zawsze czasami się jakaś droga kogoś może rozjechać, ale to też nie jest powiedziane, że zaraz się to zjedzie, więc jak ja chciałbym dobić i jakby, wiesz, rozpalić to ognisko, to mógłbym rozpalić, ale myślę, że przez najbliższe dwadzieścia lat byśmy tego kontaktu nie odzyskali, więc e, trzeba pokazać wyższość, być mądrzejszym i po prostu, no nie, nie chciałbym tego komentować. No.
A zależy ci na tym, żeby ten kontakt odzyskać?
Wiesz co, jak mój brat bliźniak, byliśmy w Suwałkach, umierał, bo miał wyrostek niewykryty i wiesz, schudł czterdzieści pięć kilo, to ja codziennie jeździłem po dwieście kilometrów w Suwałk do Olsztyna, siedziałem w nocy e, u, u jego boku, czy odwiedzałem go, wracałem do domu i potem jechałem dwieście kilometrów z powrotem do Suwałk, więc wiesz, no to jest mój brat, to jest moja krew e, i wiesz, no nie, że głupie pytanie, no ale no to jest pytanie retoryczne, no rodzi-, rodzina jest jedna, brat, brat, braci mam dwóch, I wiesz, no mój, mój syn, on, on jest chrzestnym dla mojego syna, więc to wiesz, no strata kontaktu moja z nim to też wpływa na to, że Piotrek i Mateusz, teraz drugi syn, nie ma kontaktu z wujkiem, więc no tak nie powinno być po prostu, no. W życiu wszyscy robią błędy. Ja śpiewałem na Legię Warszawa, zrobiłem błąd, zapłaciłem za to, pauzowałem za to.
Kibice pamiętają Legii.
Więc to jak mam być szczery, żałuję. No ja chciałem lecieć i myślę, że większość chłopaków z tej piątki czy szóstki chciała lecieć, przepraszać Legię, ale wtedy ówczesny, w cudzysłowie, nasz prawnik Śląsku Wrocław powiedział, że nie ma sensu, że to się rozejdzie po kościach, a się nie rozeszło, więc trochę wyszliśmy na idiotów, bo chcieliśmy lecieć, płacić za własne pieniądze na samolot, lecieć do Warszawy na posiedzenie komisji, przeprosić i jakby personalnie klub Legię Warszawa, jak i piłkarzy, jak i komisję ligi. Odradzano nam to, powiedziano, że jakby nie wpłynie to na nic, że nie ma sensu. Zabrano nam dwadzieścia pięć tysięcy złotych i pięć meczów, które też nie mogłeś rozegrać, straciłeś pieniądze, premię, ale myślę, że największy niesmak to tak jak mówisz, ta jakby pamięć niektórych kibiców, że ten Gikiewicz śpiewał na tą Legię, nie powinien, wiesz, mogę przeprosić, piłka nożna to jest sport, nie powinno to wpływać na obrażanie drugiego człowieka, czy kibiców, czy piłkarzy, więc źle zrobiłem, tak jak powiedziałem, zrobiłem błąd. Nigdy więcej, gdzie nawet tu w Niemczech czy coś, jakieś są derby, ktoś nuci piosenkę na rywala, nie śpiewam, nie nucę, bo wiem, ile to może mnie kosztować, wiem, że zrobiłem taki sam błąd.
A gdyby był kiedyś temat Legii, tak z ciekawości?
Wiesz co, myślę, że to jest jedyny klub oprócz Jagiellonii, do której mógłbym wrócić do Polski. Legia to jest jak Bayern Monachium tutaj w Niemczech, no największy klub w Polsce. Jak miałbym wracać po przygodzie tutaj w Niemczech do Polski, to bym wrócił albo do Jagiellonii Białystok, bo tam mam dom i moja żona ma rodzinę, albo bym wrócił do Legii Warszawa, bo jest to ogromny klub, ma jedny z lepszych kibiców w Polsce i wiesz, Warszawa, no miasto piękne, ogromne, grasz dla kibiców, grasz zawsze o coś.
To prawda, że miałeś propozycję Paris Saint-Germain?
Rozmawiałem z Kopcem, z którym mnie skontaktował Kuba Rzeźniczak, który ma kontakty z Pinim Zahavim i mówi do mnie, słuchaj, chcesz zarobić parę groszy? Więc wiesz, no były rozmowy, jak byłem w Dubaju, no ale to, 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 to nie było coś takiego, że mam tu na stole ofertę i ta, tak jak teraz, no mam parę ofert i tylko tam, gdzie podpiszę, to jutro mogę to ogłosić. No to nie było coś takiego, to były rozmowy.
Nie kusiło, żeby zmienić klub, zmienić też jednocześnie kraj na, na inny?
Byłem zdecydowany wyjechać do Anglii, ale korona wszystko, czyli wirus korona, wszystko, wszystko popsuło. Miałem oferty i z, z klubów, które awansują do Premier League i z klubu Premier League, bo jeden bramkarz, z tego co wiem, odejdzie i chciałem wyjechać, Anglicy płacą je, praktycznie najwięcej na świecie, więc podpisałem nawet z agencją, która reprezentuje większość bramkarzy na wyspach, Z ciekawostki powiem, że też miałem temat Glasgow Rangers i wiesz, trenera Gerrarda, ale tam nie, to nie są po pierwsze zarobki, które e, mogą przeważyć szale na wyjazd, na pogodę, na, na Szkocję tutaj w porównaniu do Niemiec. Te sumy, o których rozmawialiśmy, to po koronawirusie nagle tam o minus pięćdziesiąt procent czy czterdzieści procent, bo nie wiedzą, mówią, słuchaj, czekaj do końca czerwca, lipca, wtedy coś może dla ciebie będziemy mieć. Ja mówię, że tak, tak długo nie chcę czekać. W Grecji miałem i z Olympiakosu, i z Panathinaikosu tematy, wiesz, z dyrektorami czy z nowymi inwestorami na WhatsAppie pisałem, rozmawiałem. Wiesz co, i z Besiktasu, i z Fenerbahce, i z Galatasaray, no top trzy, no ja z każdej ligi jak rozmawiałem, to top trzy, no. Jak dzwoni do ciebie Emre Belözoğlu, no to, to już coś znaczy, więc ja jestem śmieszny Rafał Gikiewicz w cudzysłowie, a jak dzwoni do mnie taka osoba, bo ja nie mam menadżera i rozmawiam od razu z taką osobą, robi to wrażenie i poprzez to, że nie mam agenta, to też naprawdę fajne kontakty uzbierałem i nie jest powiedziane, że po tych dwóch, trzech latach teraz po kontrakcie nie pojadę jeszcze do Turcji, do fajnego klubu i nie zarobię fajnych pieniędzy, bo tak nie jest, no ale tak jak powiedziałem, wiesz, jeżeli z Francji jakieś tam tematy Montpellier czy Bordeaux też były grane, no i fajne, fajne miejsca do życia, bo się dowiadywałem. Jeszcze miałem Izmir, klub Kamila Wilczka, więc też plaża, słońce, miasto turystyczne, ale tak jak mówisz, no Bordeaux i Montpellier to pierwsze co zapytałem się, czy to jest fajne miasto do życia, od razu mi mówili, że petardy.
Nie zostaniesz w Niemczech, jeżeli się nic nie wydarzy.
Na sto procent będę w niemieckim klubie, na dziewięćdziesiąt pięć procent będę grał w Bundeslidze, więc e, musimy poczekać jeszcze parę dni. Beto, Beto w tym Göztepe Izmir ma trzydzieści dziewięć lat. Jak miałem być ściągany do Göztepe Izmir, to miałem być ściągany jako jego, jego następca, a mówiłem dla tego trenera bramkarzy, z którym miałem wideokonferencję, że graliśmy razem Śląsk Sevilla, nie naprzeciwko siebie, więc to też była fajna historia. Pokazywali mi domy z basenami, Sebastiana, uwierz mi, że ci Turcy to byli tak napaleni, że oni tu chcieli, chcieli czarterem przylecieć w środę przed jednym z meczów, ale ja do nich mówię trochę easy, easy, take it easy, mówię chili wanili, kurde, że muszę się skupić, żeby Union utrzymać to.
Dlaczego, już kończąc ten wątek transferowy, ty nie zostaniesz w Unionie? Bo to jest świetne pytanie. Kibice nawet zorganizowali akcję, żeby zebrać parę złotych dla ciebie, czy euro właściwie, na, na twój kontrakt. Kochają cię.
Odpowiadając na twoje pytanie, I don't know, nie wiem czemu nie zostaję w Unionie Berlin. Nie jest prawdą to, że chciałem worek pieniędzy. Oczywiście chciałem więcej zarabiać, bo przyszedłem tutaj jako numer dwa z Freiburga i zgodziłem się na wszystko i podpisałem dwoma rękami, zabrałem kontrakt, żeby się nie rozmyślili, bo chcieli Langeraka, tego co był kiedyś w Dortmundzie, a wybrali mnie. Też ci powiem z ciekawostek, dyrektor sportowy na pierwszym spotkaniu zapytał się, jesteś lepszy od Langeraka, kogo mamy wziąć? A ja się do niego mówię, a kto jest Lang- a kto to jest Langerak? Schlebia mi to, że takie kluby o mnie, czy z Turcji, czy z Grecji, czy z Anglii, jakieś tam wstępne rozmowy zabiegały, bo to pokazuje, że ten mój performance, jak można to nazwać, niemiecki, naprawdę idzie w dobrym kierunku i te moje nazwisko jest e, dla tych, którzy chcą i szukają bramkarza, znane.
Czekaj, o, tak się przesunę.
Czekaj, bo to, czekaj, tu jest pój, o tutaj. O.